W pierwszym zadaniu chodzi oczywiście o ten wzór na zmianę podstawy logarytmu. To jest jasne od początku, mamy tutaj różne podstawy, a wyniki są bardzo ładne. Także zaczynamy może od pomnożenia a przez b. To jest logarytm piątki przy podstawie trzy pomnożony przez logarytm siódemki przy podstawie pięć. No i teraz spójrzmy do wybranych wzorów matematycznych i przekształćmy ten wzór. Po lewej stronie możemy wyobrazić sobie taką chytrą sztuczkę, zlikwidować cały fragment wzoru. Mam na myśli wręcz zmazanie tej środkowej części. To nie jest żadne skracanie, żadne jakieś formalne upraszczanie, to jest tylko optyczna sztuczka. No i to nam daje logarytm, gdy przesuniemy siódemkę do trójki, po prostu logarytm siódemki przy podstawie trzy. Teraz mnożymy to przez trzeci czynnik c, czyli przez logarytm trójki przy podstawie siedem. No i powtarzamy naszą optyczną sztuczkę, likwidujemy ten fragment, co daje nam logarytm trójki przy podstawie trzy. Chodzi o liczbę, o wykładnik potęgi, do której podnosimy trzy, aby uzyskać trzy. To jest oczywiście ta jedynka. W zadaniu drugim mamy pewien ciąg opisany zależnością rekurencyjną. Tu jest przepis na następny wyraz z wykorzystaniem wyrazu poprzedniego. Mamy dwa wyjścia. Albo wyprowadzimy wzór ogólny tego ciągu, następnie porównamy to, co nam wyjdzie do jedynki i rozwiążemy równanie, albo coś sprytnie zauważymy. Tutaj wybieram drugie podejście. A jeden już jest, to zobaczmy, co to będzie A dwa. A dwa to jest dwie trzecie razy trzy drugie do potęgi setnej. No to widać, że to dwie trzecie ulegnie skróceniu z jednym z tych czynników. Jedno trzy drugie po prostu zniknie. Dostaniemy trzy drugie do potęgi dziewięćdziesiątej dziewiątej. Czyli tak, numer wzrasta o jeden, a wykładnik maleje o jeden. To by oznaczało, że suma tych dwóch liczb, czyli numer wyrazu i wykładnik, musi być taka sama. No i faktycznie tutaj widać, że jest taka sama. Jeszcze zobaczmy, jak to będzie z trzecim wyrazem. A trzy to będzie dwie trzecie razy trzy drugie do potęgi dziewięćdziesiątej dziewiątej, także pozostanie nam już tylko dziewięćdziesiąt osiem ułamków trzy drugie pomnożonych przez siebie. Także ta zależność jest trafiona i my chcemy teraz dowiedzieć się, a z jakim numerem Da nam jedynkę, a jedynka to jest nic innego jak trzy drugie do potęgi zerowej. Czyli co plus zero da sto jeden. Banalne pytanie, banalna odpowiedź, no i w sumie banalne zadanie. W zadaniu trzecim przede wszystkim wyłączamy x przed nawias. To daje w nawiasie x do potęgi czwartej, dodać x do kwadratu, dodać jeden i to ma być równe zero. Szukamy może nie pierwiastków, tylko liczby pierwiastków, liczby rozwiązań tego równania. Jednak tutaj trudno nie zauważyć, że zero już jest takim pierwiastkiem. Na pewno mamy już jeden, także to odpada. No i zobaczmy na to. W zasadzie tutaj jest taki dosyć typowy trójmian dwukwadratowy. Aż się chce podstawiać za x kwadrat t i tutaj analizować wszystko, no ale, ale po co? Przecież jedynka jest dodatnia, x do kwadratu to musi być większe bądź równe zero, x do potęgi czwartej też, także to wyrażenie, ten trójmian dwukwadratowy musi być większy, co do wartości większy bądź równy jeden. Nie ma mowy o dodatkowych, rzeczywistych rozwiązaniach. Mamy zatem tylko jedno takie rozwiązanie. Zauważmy, że gdyby tutaj na przykład zamienić plus jeden na minus jeden, no to sytuacja by się zmieniła, bo wtedy delta tego trójmianu dwukwadratowego byłaby dodatnia i byłyby dwa rozwiązania, powiedzmy t, t jeden i t dwa, gdzie t to jest x do kwadratu. No i teraz dalsza analiza, czy te rozwiązania są dodatnie, czy ujemne, czy równe zero. No zero nie będą. W każdym razie dalsza analiza prowadzi do poszczególnych jeszcze możliwych wniosków. Można sobie wyobrazić taki dobór współczynników, który prowadzi do punktu C albo do punktu D. To, co widać w czwartym zadaniu, powinno natychmiast się skojarzyć z tym oto wzorem. Mamy łatwe dopasowanie, kąt alfa to piętnaście stopni, zatem chodzi o kosinus kąta dwa razy piętnaście stopni, trzydzieści stopni. To jest rzecz absolutnie podstawowa, takie kosinusy po prostu się zna. Warto zapamiętać ten oto trójkąt z kątem trzydzieści stopni, trójkąt prostokątny, no i widać, że kosinus tego kąta to jest pierwiastek z trójki dzielony przez dwa. Mamy wynik w punkcie D. W ostatnim zadaniu zamkniętym możemy wykorzystać wzór na odległość punktu od prostej. Możemy, ale nie musimy, bo po dokładnym narysowaniu tej prostej, co nie jest trudne, i naniesieniu na obrazek tego punktu, bez problemu ocenimy, która z tych odległości jest dobra. Niemniej my skorzystamy z tego wzoru, podstawiamy w miejsce x i y współrzędne, co daje minus trzy, dodać cztery razy dwa, dodać osiem, Dodać pięć pod modułem jeszcze. A na dole będzie pierwiastek z sumy kwadratów tych dwóch współczynników, także trzy do kwadratu plus cztery do kwadratu. Już wiadomo, co to będzie. Na górze dostaniemy dziesiątkę, na dole piątkę. Wynik to dwa. Taki wynik jest w punkcie B.